No tak się pokazuje taki.
No, no to tak ci pokazuję. A co ty robisz?
No właśnie. Tak.
A co ty robisz?
Pokazuje i tak.
No,
Znaczy, gówno trzeba lizać.
tak jak trzeba gówno lizać? Czy jak?
Tyle ci, tyle ci wchodzi.
Tyle mi wchodzi.
No.
A...
Tyle ci wchodzi i tyle.
Ej, a tobie...
Zobaczcie tyle.
Ty, a tobie tak wchodzi. Cyk, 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 cyk. I widzisz, i chuj ci wlazł do oka.
A ci tak.
Zajebiesz mi?
Cik, cik. I tak, cik.
Mm, ja też tak umiem, patrz. Cip, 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 cip i tak ci wchodzi.
Tyle ci brakuje.
Mi brakuje. A tobie tyle wchodzi, jeszcze jest kilo luzu, pamiętaj.
A tobie to tyle.
Tyle. Nie, no co ty nie powiesz, a tobie aż tyle.
A ci źle.
Ej, słyszysz? A podobasz się mojej koleżance, pokazać ci ją?
No to pokaż. Pan żonę ścipko. Hej, cipko.
Hej! A wiesz o tym, że będziesz na YouTubie?
Hej, cipko. Jam, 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 jaloci.
Ej, dzieciaczku, będziesz na YouTubie i na Facebooku, chciałam ci powiedzieć. No.
Masz fame, a pierwsza klasa, byku.
Ma, będziesz miał fejma pierwsza klasa za to, jak się zachowujesz, jak to za to, jak cię rodzice wychowali.
Macie dwa, dwa cipki.
No to ciekawie.
Mogę ci sikać cipki.
Ej, nie, nie wierzę. Ja, przyłącz.